Kiedy autofokus nie radzi sobie z ustawianiem ostrości i chcesz mieć pełną kontrolę nad ostrością, przełącz obiektyw na tryb manualny, czyli ręczny, MF lub M w obiektywie. Chyba nie muszę Cię przekonywać do tego, że ustawianie ostrości, poprawne ustawienie ostrości jest bardzo ważne. W swojej pracy w większości zdjęć, które wykonuję, ustawiam ostrość ręcznie, manualnie. A teraz pokażę Tobie przykłady, gdzie można właśnie wykorzystać w szczególności ustawianie manualne. Jeżeli wykonujesz zdjęcia makro lub portrety i pracujesz na małej głębi ostrości, wykorzystasz wtedy tryb manualny. Jeżeli przykładowo wykonujemy zdjęcie portretowe, najczęstszym punktem ustawienia ostrości są źrenice. Jeżeli to jest postać, to głównym punktem właśnie są źrenice. I jeżeli ustawimy tryb w trybie autofocus, to może aparat wybrać nie źrenicę jako główny punkt, tylko rzęsy. Niby niewielka różnica, ale pamiętaj, przy dużym powiększeniu ma to znaczenie. Wtedy najlepiej wybieramy tryb Manual Focus. Będziesz zaskoczony, jeżeli powiem Tobie, że tryb ustawiania Manual Focus możesz wykorzystać w fotografii sportowej lub fotografii obiektów przemieszczających się. Zobacz, mam ścieżkę rowerową. Wyobraźmy sobie, że tutaj na pewno będzie przejeżdżać osoba jeżdżąca na rowerze. To może być wyścig kolarski, może to być wyścig samochodowy, oczywiście nie tutaj. Ale wiem, że tędy na pewno ktoś będzie przejeżdżać. I jak zrobić, żeby zdjęcie było ostre, bo na przykład mój autofokus w takich warunkach sobie nie poradzi. Czyli jest za ciemno i nie będzie dobrze ostrzył, nie złapie danego punktu. Odchodzę kilka metrów, wiem, że będzie tutaj przejeżdżać rower i wybieram sobie dany punkt. Na przykład tutaj ten. On jest ładny, kontrastowy. Odchodzę kilka metrów. Ustawiam manualnie. Manualnie ustawiam ostrość na dany punkt. I wyobraźmy sobie, że stamtąd przejeżdża rower lub kilka rowerów. Nie trzymam aparatu w tym miejscu i czekam, jak rower przejedzie. Tylko śledzę obiekt. Nie zmieniam autofokusu. On jest ustawiony tutaj. Manualnie ostrość jest ustawiona w tym miejscu. Jedzie rower z tej strony, śledzę go i kiedy wiem, że już zbliża się do mojego punktu ustawienia ostrości i kiedy jest w tym punkcie, to wtedy dopiero naciskam Spust migawki. I na pewno zdjęcie wtedy będzie ostre. Chcesz o fotografii wiedzieć więcej? Oglądaj kanał Mazur Fotografuje na YouTubie, Instagramie, Facebooku i Pinterestie. Na YouTubie zobaczysz filmy 2-3 minutowe. Na Instagramie i Facebooku krótkie zwiastuny filmów oraz zdjęcia. Na Pinterestie wszystko to zobaczysz w postaci graficznej. Zapraszam Ciebie również do śledzenia mojej osoby na portalach społecznościowych. W szczególności zapraszam do śledzenia mnie na Snapchacie.